Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, w jaki sposób konturować buzię, czyli w jaki sposób przeobrazić kształt swojej twarzy od tej wersji do tej wersji. To jest typowe konturowanie produktami na sucho, produktami matowymi, tak jak to się powinno robić, czyli nie nabłyszczanie, a typowe konturowanie. I do tego celu użyłam palety, która się nazywa Au Naturel i to jest matowa paleta. Tutaj mamy zarówno matowy rozświetlacz, jak i trzy odcienie brązu. Ja użyłam cienia numer 1, numer 2 i numer 3. Pamiętajcie o tym, że jeżeli nie macie typowych bronzerów i pudrów do konturowania, chciałybyście poeksperymentować, to właśnie warto sprawdzić, czy w kosmetyczce nie macie jakichś fajnych matowych cieni, bo produkty suche do twarzy w zasadzie możemy zamiennie używać. Do konturowania będę używać w zasadzie dwóch pędzli. Pierwszy to jest taki, to jest pędzel skośny oraz pędzel, to jest taki płaski, dość wąski pędzel do konturowania typowo. Oba są z włosia syntetycznego, są bardzo łatwe w utrzymaniu czystości, łatwo się je myje, nie odkształcają się, więc myślę, że warto się w nie zaopatrzyć. Powiem Wam, że dla mniej wprawnej ręki chyba jednak ten jest bezpieczniejszy przy konturowaniu twarzy, dlatego że ten jest dość precyzyjny i dość wąski, zresztą co będziecie widziały w trakcie filmu. Pokażę Wam dzisiaj, jak używać różnych odcieni matowych brązów do tego, żeby nadać twarzy kształt. To, co musicie wiedzieć, podstawowa zasada konturowania twarzy mówi o tym, że dążymy do tego, aby nasza twarz jak najbardziej przypominała ideał, a za ideał w make-upie uznana jest twarz owalna. W zależności od tego, jaki mamy kształt twarzy naturalnie, musimy ją wyszczuplić, możemy ją lekko poszerzyć, jeżeli mamy bardzo szczupłą twarz przez konturowanie w poziomie. Wydłużamy troszeczkę, jeżeli jest taka potrzeba, przez przyciemnienie zewnętrznych części czoła. Skracamy poprzez przyciemnienie linii włosów i linii żuchwy. Ja Wam pokażę, w jaki sposób ja konturuję pudrami na sucho przy użyciu paletki Avon, więc miłego oglądania. Jak wspominałam, do konturowania użyję tej matowej paletki. Zacznę od środkowego, jasnego <laughs> brązowego cienia, który ma szarą nutę i w ten cień najpierw pakuję pędzel skośny, żeby stworzyć pierwszą taką jasną poświatę. Widzicie, nakładam go po linii prostej, od miejsca, z którego wyrasta ucho do zewnętrznego kącika moich ust, ale nie przekraczam linii, w której zaczyna się oko. Nie zjeżdżam niżej, bo też uzyskam efekt nieciekawy, buzia będzie się wydawała brudna, patrząc na wprost, jeżeli zjedziemy za daleko, więc najwięcej skupiam jakby koloru przy uchu samym i ściągam niżej. Teraz to samo robię przy skroni. Jak widzicie, po linii prostej, tam gdzie jest najwyższy punkt brwi, zewnętrzna część oka, tak jakbym wyobrażała sobie jakąś linię i tam przyciemniam zewnętrzną część właśnie czoła i skroni. To też jeszcze dodatkowo podkreśli kształt twarzy i ją wyszczupli. Następnie skracam optycznie czoło, czyli nanoszę kolor wzdłuż linii włosów, bo mam dość wysokie czoło i powtarzam cały proces po drugiej stronie twarzy. Pamiętajcie przede wszystkim o tym, żeby nakładać mało koloru i mocno rozcierać. I tutaj znowu macie powtórzone, czyli skupiłam kolor przy uchu i będę go ściągać w dół, rozcierając kółeczkami ku górze. Zaraz pokażę, czemu nie ku dołowi. O, tak, rozcieram do momentu, w którym nałożyłam kolor. Widzicie, poruszam się po tej górnej części policzka, nie ściągam poniżej, czyli tu nigdzie nie ściągam, bo będzie znowu twarz wyglądała na brudno. Następnie odrobinę nakładam na czubek nosa, bo mam dość długi nos, żeby go optycznie zwężyć, ale trochę za dużo, więc ścieram palcem. I też bardzo minimalną ilością podkreślam boki nosa, żeby go jeszcze dodatkowo podkreślić, wyszczuplić, żeby on był widoczny na twarzy, żeby przy tym całym konturowaniu nie zniknął. Natomiast robię to minimalną ilością, jeżeli chcecie już precyzyjne konturowanie nosa, to to jest w ogóle inny temat. Odrobinę też nanoszę na czubek brody, żeby buzię optycznie też skrócić. Można też nałożyć, jak widzicie, pod brodę, jeżeli mamy tam jakąś dodatkową warstwę tłuszczyku i na linię żuchwy, żeby zaakcentować mocniej żuchwę. Oczywiście możemy też nałożyć odrobinę na szyję, po to, szczególnie jeżeli mam duży dekolt, żeby nasza szyja nie wydawała się taka, wiecie, płaska w porównaniu z bardzo ładnie wykonturowaną buzią. Po pierwszym konturowaniu teraz sobie poprawiam i dokładam troszeczkę więcej tam, gdzie lubię najbardziej, czyli w moim przypadku akurat są to kości policzkowe, czyli boki twarzy. Dokładam z jednej strony, troszkę z drugiej, cały czas się staram porównywać i sprawdzać, czy wszystko jest symetryczne. Jak widzicie, dużo kółeczek, dużo rozcierania, bo to jest taka bardzo, bardzo naturalna wersja. Tak, teraz pędzel do konturowania, ten płaski, i nabieram tego ciemnego, brązowego cienia, żeby mocniej podkreślić policzki. Zobaczcie, on robi konturowanie na takiej zasadzie, że kreskuje nam twarz, czyli zostawia ostrą linię, odcina policzek, a następnie za jego pomocą generalnie możemy zacząć rozcierać, ale jest to dość żmudna praca, bo on sobie nie poradzi z tą swoją własną linią. Nie wiem, jaki to by musiał być produkt, zdecydowanie chyba mniej napigmentowany niż te cienie. Natomiast tu w tym przypadku, żeby lepiej rozetrzeć, żeby te linie wyglądały ładniej, wracam jednak do tego skośnego pędzla, ale jak widzicie, podkreślone policzki są, no nie ukrywajmy, bardzo, więc dla osoby, która lubi taki efekt, bądź która nie do końca wie, w którym miejscu ma po prostej linii nałożyć ten odcień konturu, to myślę, że ten pędzel będzie pomocny. Jak już wszystko roztarłam, wracam do pierwszego cienia, to jest matowy beż i odrobinę nanoszę pod oczy. Tutaj w tym świetle kamery aż tak dobrze efektu nie będzie, natomiast to jest proces odwrotny do konturowania, czyli rozświetlanie, a konkretniej rozjaśnianie, które ma na celu wydobycie tych takich niżej położonych partii twarzy, żeby je uwypuklić i ładniej podkreślić. Czyli szczyty kości policzkowych pod oczami, środek nosa. Teraz też ciupkę brązowego cienia nakładam pod dolną wargę, żeby sprawić wrażenie, że ona jest taka bardziej, wiecie, wybrzuszona i taka, jak to ładnie nazwać, no taka, wiecie, większa po prostu. I to tyle, jeżeli chodzi o podstawy totalne konturowania. Dajcie znać, czy czegoś nowego się dowiedziałyście i czy Wy w taki sposób konturujecie twarz, a może w całkiem inny. I to wszystko na dziś, buziaczki. Pa, pa!